Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj środę, dwudziesty siódmy dzień października. Chciałam powiedzieć listopada, ale nie, jeszcze nie listopad, cały czas październik, końcówka października. E, za chwilę będziemy zmieniać czas na zimowy. I powiem wam, że widzę w podglądzie, że tak się coś szaro zrobiło. Bo słuchajcie, przyszły jakieś chmury i chyba będzie padać. E, a propos pogody, to w ostatnim vlogu wam mówiłam, że w ogóle nie czuć, że jest jesień, bo w dalszym ciągu jest ciepło i można chodzić w krótkich rękawkach. Słuchajcie, nagrałam dla was vloga i na drugi dzień zaczęło lać, wiać i przyszła prawdziwa jesień. Em, I w dalszym ciągu nie jest jeszcze jakoś bardzo zimno. Są momenty, że jest ciepło, ale też są już dni takie, że jest już chłodno i czuć, że nadchodzi zima. Em, wczoraj wróciliśmy do domu, tak jak wam wspominałam w ostatnim vlogu, byliśmy parę dni u naszych przyjaciół. Oczywiście, jak zawsze, było super. Em, pojechaliśmy w piątek i wczoraj wieczorem wróciliśmy, w zasadzie to późnym wieczorem, bo już była dziesiąta. E, dzisiaj byliśmy na zakupach i stwierdziłam, że nagram dla was vloga, bo słuchajcie, do końca tygodnia mam urlop. E, tak, okazało się, słuchajcie, we wrześniu, że mam jeszcze sporo urlopu. Ja byłam w ogóle w szoku. E, przyszedł do mnie mój menadżer i mówi, że mam jeszcze osiemdziesiąt pięć godzin urlopu, bo tak, słuchajcie, ja mam urlop w godzinach. Wiem, że co niektórzy mogą być teraz zszokowani, jak to w godzinach, bo ja sama byłam. Pamiętam, pierwszy raz powiedziała mi o tym moja koleżanka, która pracowała w hotelu i ona właśnie miała urlop w godzinach. I jak mi o tym powiedziała, to ja też byłam zszokowana, bo nigdy wcześniej nie słyszałam o czymś takim. A jak zaczęłam pracować w firmie, w której cały czas pracuję, to okazało się, że ja też mam urlop w godzinach. I początkowo w ogóle nie mogłam tego ogarnąć, ale już się przyzwyczaiłam. A więc wyszło, że mam jeszcze dwa tygodnie urlopu. I ja byłam taka lekko w szoku i mówię, jak to ja w ogóle prawie urlopu nie brałam? <clears throat> Ale zaczęłam o tym myśleć i rzeczywiście ja na początku roku to tak naprawdę brałam jakieś tam pojedyncze tylko dni. Potem dwa tygodnie w sierpniu, no i jeszcze dwa tygodnie mi zostały. E, także stwierdziłam, że wezmę sobie właśnie teraz tydzień z myślą o tym, żebyśmy pojechali do naszych przyjaciół na parę dni. E, I tydzień chciałam wziąć przed samymi świętami, bo jak wiecie, ten okres świąteczny mam i tak wolny, więc stwierdziłam, że będę miała więcej po prostu wolnego. Ale ostatecznie wzięłam ten urlop na początku grudnia. Myślę, że w tym vlogu też Wam powiem, dlaczego wtedy wzięłam, ale to troszkę później. No więc teraz do końca tygodnia mam urlop i myślę, że właśnie jutro chyba albo w piątek nagram dla Was jakieś filmy tematyczne, żeby było na zapas, skoro mam e, wolne. Dostaję od Was bardzo dużo pytań, zresztą standardowo jak o tej porze roku zawsze od września zaczynają się pytania. Tym razem było tak samo, a mianowicie czy będzie w tym roku vlogmas. Oczywiście, że będzie. Zamierzam nagrywać tak jak wcześniej, natomiast w tym roku na początku ten vlogmas może być troszkę inny. Na pewno nie będę miała tyle czasu na nagrywanie, więc te vlogmasy będą krótsze i nie wiem, czy będę miała możliwość, żeby Wam codziennie publikować. Może być tak, że będzie z kilku dni jeden vlogmas, dlatego że na początku grudnia się przeprowadzamy.
Wcześniej Wam w ogóle na ten temat nic nie wspominałam, nie wspominałam, że jest w ogóle taki plan, e, ale to dlatego, że stwierdziłam, że mam jeszcze czas, że jeszcze zdążę Wam o tym powiedzieć, potem przestałam nagrywać, no i dopiero teraz mogę Wam o tym powiedzieć. Chociaż wydaje mi się, że wspominałam Wam kiedyś, że w przyszłości zamierzamy przeprowadzić się na coś większego. E, ale to był taki plan na przyszłość, e, jeszcze nic konkretnego. E, natomiast pod koniec zeszłego roku zdecydowaliśmy się, że to już czas najwyższy i od stycznia zaczęliśmy szukać intensywnie czegoś nowego. I powiem Wam, że nie spodziewaliśmy się, że będzie tak ciężko coś znaleźć. E, tak naprawdę na tym mieszkaniu mieszkamy sześć lat, ponad już sześć lat, więc przez te sześć lat w ogóle się nie interesowaliśmy nieruchomościami ani nic, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. E, I z tego, co pamiętam, jak się tu wprowadziliśmy, to też szukaliśmy dłuższy czas. Też, wiecie, były jakieś tam wymagania. E, ale wtedy jakoś było łatwiej, nie było tylu chętnych i więcej mieszkań oglądaliśmy, byliśmy oglądać. E, natomiast teraz to jak coś się fajnego pojawiło, to dzień, dwa i już tego nie było. E, także <laughs> naprawdę się działo bardzo dużo chętnych, jeżeli chodzi o mieszkania. W ogóle jeżeli chodzi tutaj o naszą okolicę, to e, nieruchomości to naprawdę bardzo duże koszta. E, ceny są bardzo duże. E, czy wynajem, czy kupno, e, bardzo drogo jest, że tak to powiem. Natomiast teraz ceny jeszcze poszły w górę. E, także żeby znaleźć coś naprawdę fajnego, to, to są już spore koszta. E, generalnie będziemy mieszkać z moją mamą, e, więc zamieniamy dwa mniejsze mieszkania na jeden po prostu duży dom. I generalnie, no wiadomo, jakieś tam wymagania są. E, także też, wiecie, no nie braliśmy pierwszego lepszego, tylko chcieliśmy rzeczywiście, żeby te nasze wymagania były spełnione. E, I też y, nie było czegoś takiego, że mamy, wiecie, takie parcie, że musimy już się teraz wyprowadzić, więc dlatego szukaliśmy tak długo, a w końcu znaleźliśmy. E, generalnie <clears throat> bodajże w sierpniu to było. Byliśmy oglądać jeden dom, który na zdjęciach wyglądał naprawdę ładnie. Był taki, wydawał się taki duży. Generalnie był to nowy dom, bo był wybudowany w zeszłym roku, ale jak pojechaliśmy go zobaczyć, to się okazało, że no nie, jest tak mały, tak ciasny, tak mało miejsca tam, że nie. E, Ale powiem Wam szczerze, że się zdecydowaliśmy na niego. Tylko że to było tak, że oprócz nas jeszcze były trzy rodziny, które były zdecydowane, więc dostaliśmy pytania, na które musieliśmy odpowiedzieć i to właściciel domu podejmował decyzję, komu wynajmie. Nas nie wybrał, <laughs> na szczęście jednak. I jeszcze w tym samym dniu byliśmy obejrzeć mieszkanie, bo właśnie ten um, Agent, co nam pokazywał ten dom, powiedział, że jest jeszcze mieszkanie, które jeszcze się nie pojawiło na stronie. E, takie, które by myśli nam odpowiadało. No i my tak, wiecie, mieszkanie, ale my byśmy woleli jakiś ogród albo balkon, chociaż mieć. On mówi, że tam są dwa balkony, także na pewno będzie dobre. No to dobra, pojechaliśmy zobaczyć tak tylko z ciekawości. Okazało się, że salon był olbrzymi, naprawdę. E, jeden pokój był bardzo mały, drugi no, był spory, ale mało ustawny, dlatego że tylko dwie ściany były puste. Na jednej ścianie bardzo dużej, gdzie można by było wstawić meble, to po środku były drzwi do łazienki, a na drugiej ścianie były drzwi na balkon, tylko że to był balkon Julii. Więc wiecie, to było tylko otworzyć drzwi i już są barierki. Natomiast drugi balkon, który był w salonie, to był taki balkon, że tam można by było wyjść, oczywiście postać, ale żeby wystawić sobie krzesełko i usiąść, to absolutnie nie było mowy, bo ten balkon był tak mały. Także powiedzieliśmy, że no nie, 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 ale my i tak wiedzieliśmy, że my tego mieszkania nie weźmiemy, bo my bardziej woleliśmy albo jak już to mieszkanie takie jak mamy teraz, że na parterze z ogrodem, no albo dom. No ale byliśmy z ciekawości zobaczyć. No i szukaliśmy, mi się wydaje, że to był właśnie sierpień. Albo początek września, nie pamiętam. No ale szukaliśmy dalej. Nawet powiem Wam szczerze, że we wrześniu byłam, na początku jakoś września byłam u mamy na noc i mama do mnie mówi, że myślała, że w tym roku już dom na święta będziemy stroić razem, jeden po prostu dom. No a jednak nic z tego nie wyszło, a ja mówię do mamy spokojnie, jest dopiero wrzesień, może być tak, że na koniec roku będziemy się wyprowadzać. No i proszę, jest. Generalnie jeżeli chodzi o dom, który wynajęliśmy, to było tak, że e, ogłoszenie już się pojawiło, my już widzieliśmy to ogłoszenie i w sumie no, nam się ten dom spodobał, e, ale jakoś nie reagowaliśmy. E, I na drugi dzień e, znowu weszłam w ogłoszenia, bo to było sprawdzanie codziennie, kilka razy dziennie. I ten dom dalej był, więc y, wysłałam go mamie. No, mamie się spodobał. Akurat Jarek wtedy miał wolne, więc pojechał do agencji. Okazało się, że tam ktoś jeszcze mieszka, więc e, pani z agencji powiedziała, że ona będzie y, właśnie teraz umawiać, y, żeby iść zobaczyć ten dom. E, no i wiecie, cały dzień cisza, cisza, więc mówię pewnie nic z tego. I w końcu, przed końcem pracy okazało się, że mam wiadomość od Jarka, że jedziemy zobaczyć dom. Pojechaliśmy go zobaczyć, akurat jak podjechaliśmy, to ktoś z tego domu wychodził. No i pani powiedziała, że ogólnie były przed nami jakby tak trzy rodziny i my jesteśmy jako czwarci i na tym zakończą, bo na pewno kogoś wybiorą. Dom naprawdę nam się spodobał, bardzo duży. Ogólnie to są um, trzy sypialnie, ale mogą być też cztery, dlatego że jest jeszcze jadalnia tam, która też może być sypialnią.
No i generalnie się zdecydowaliśmy na ten dom. E, oczywiście oprócz nas jeszcze dwie rodziny się zdecydowały, więc znowu były pytania i właściciel miał wybrać kto, komu wynajmie ten dom. No i okazało się na drugi dzień, że wybrał nas, także byliśmy bardzo szczęśliwi. Dwa tygodnie temu dostaliśmy właśnie wiadomość, że przeszliśmy sprawdzenie, bo oni tutaj sprawdzają e, przyszłych właśnie najemców w banku, u pracodawcy i tam, gdzie obecnie mieszkają, także wszystko e, przeszło dobrze. No i teraz czekamy tylko na podpisanie umowy. E, umowę powinniśmy dostać tak tydzień albo dwa tygodnie przed odebraniem kluczy, a klucze odbieramy trzydziestego listopada e, i czwartego grudnia się przeprowadzamy. Także się bardzo cieszymy, że w końcu znaleźliśmy. I powiem Wam szczerze, że moja mama w ogóle jeszcze tego domu na żywo nie widziała, bo akurat była w pracy, jak byliśmy oglądać, więc tylko byłam ja z Jarkiem oglądać ten dom. E, tylko na zdjęciach go widziałam, ale generalnie naprawdę duży, więc super, będzie dużo miejsca. E, I w ogóle niedaleko nas, bo nie wiem, czy pamiętacie, mówiłam Wam, że każda dzielnica tutaj ma takie swoje mini centrum i my tutaj też niedaleko mamy takie mini centrum i właśnie tam niedaleko jest ten dom, w którym będziemy mieszkać. Także się bardzo cieszymy. E, teraz wiecie, w ogóle zacznie się pakowanie, porządki przy okazji, bo wiadomo, że przy, przy przeprowadzkach są zawsze porządki, ja się tego boję najbardziej, tego pakowania. Tutaj już w ogóle są kartony. Za naszym narożnikiem pełno kartonów już jest. E, jeszcze w sypialni. Generalnie myślimy o tym, żeby już łóżko w sypialni złożyć dużo wcześniej, szafy, żeby tam mieć magazyn na te kartony. Także będzie się na pewno działo. E, ja już w ogóle zaczęłam robić porządki, bo z dwa tygodnie temu mi się wydaje, to było chyba tak, dwa tygodnie temu, albo już trzy nawet. E, stwierdziłam, że już czas najwyższy pochować e, letnie rzeczy, wyjąć zimowe i stwierdziłam, że w związku z tym już zrobię porządek. I powiem Wam, że tym razem nie było żadnych sentymentów, bo jak wiecie, ja co jakiś czas robię takie porządki, ale to zazwyczaj jest, a to się jeszcze przyda, a to jeszcze będę nosić. Tym razem w związku z tą przeprowadzką stwierdziłam, że nie chcę zabierać zbędnych rzeczy na nowy dom, więc yy, to, co nie nosiłam rok, to, co już mi się nie podobało, po prostu poszło na wydanie i tak wydałam, słuchajcie, trzy wory ciuchów. Także zrobiłam naprawdę spore porządki, ale to na razie w ciuchach jeszcze wiadomo jest dużo innych rzeczy, bo tak jak mówię, mieszkamy tu sześć lat, więc przez te sześć lat się uzbierało. Tak naprawdę jak się tu wprowadziliśmy, to nie mieliśmy połowy tych rzeczy, co mamy teraz, więc sporo tego będzie. Jestem aż przerażona tym pakowaniem, ale się cieszę. Potem rozpakowywanie i jeszcze dodatkowo strojenie już domu na święta, bo wiecie, początek grudnia to nie jest taki dobry moment na przeprowadzkę, bo jednak wtedy już tak są przygotowania bardziej do świąt. Wiecie, że W okolicach szóstego grudnia zawsze już stroję dom na święta, tym razem będzie to później. E, dlatego właśnie mam urlop na początku grudnia. Dlatego ten tydzień, słuchajcie, jeszcze tak trzymałam, no bo liczyłam na to, że jeszcze w tym roku się przeprowadzimy i stwierdziłam, że wezmę go prze-, tydzień przed właśnie już świętami. E, dzięki temu będę miała dłuższe wolne, e, a ewentualnie go zmienię. No ale nie musiałam zmieniać, bo od razu już na początku grudnia ustaliłam i tyle. Także będziemy się przeprowadzać i w związku z tym dlatego, tak jak mówiłam, że nie wiadomo, czy będę miała możliwość, e, publikowania Wam codziennie, bo nie wiem, jak to będzie z internetem na nowym domu, czy uda się to tak zsynchronizować, żeby po prostu już internet był, jak się wprowadzimy. Jeżeli tak będzie, to będzie pewnie będą vlogmasy codziennie, a jeżeli nie, no to będą łączone. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie za miesiąc i parę dni przeprowadzka. Wiecie, co mnie najbardziej przeraża? Że trzeba zrobić porządek w komórce w ogrodzie, a tam jest tyle gratów. W większości nam niepotrzebne, tak więc na pewno się ich pozbędziemy, żeby ich nie zabierać. Generalnie, jeżeli chodzi o przeprowadzki, to ja nie lubię przeprowadzek, bo to jest tyle roboty. Najlepiej jakby dało się zrobić o tak. I już jesteśmy na nowym, rozpakowani. Ale niestety tak się nie da. Ten tydzień pierwszy grudnia na pewno będzie intensywny, bo wiadomo, przeprowadzka, ustawianie wszystkiego, składanie mebli, e, rozpakowywanie, jeszcze będziemy malować nasze obecne mieszkania, żeby zdać klucze, no i strojenie domu na święta. Także sporo będzie się, będzie się działo na pewno. E, ale jeżeli chodzi o meble, to tylko będziemy rozkładać nasze szafy, łóżko w sypialni i narożnik, bo narożnik niestety w całości nie przejdzie, trzeba go rozłożyć. E, a reszta to pojedzie wszystko w całości, więc dobre i to, że nie będzie trzeba wszystkiego rozkładać i składać. Ale bardzo się cieszę, powiem Wam, że się przeprowadzamy i już nie mogę się doczekać. Dobra, kochani, myślę, że to by było na tyle. Jeżeli chodzi o następnego vloga, nie wiem, kiedy będę nagrywać. Może w piątek, tak sobie myślę, ale nie wiem, nie jestem pewna. W niedzielę na pewno nie będę nagrywać, bo w sobotę idę do mamy na noc, więc wrócę pewnie w niedzielę po południu, także nie będę nagrywać. Może w piątek, ale nie obiecuję. Jutro, tak jak mówiłam, będę nagrywać dla Was filmy tematyczne, żeby były na zapas na jakiś czas. Kilka filmów Wam nagram. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!